Gdy grozi bieda lub za często cię odwiedza pech, nie łam się, kolego, i weź głęboki wdech. Hej, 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 zaraz będzie lżej. Braci koala para, o pomoc się postara. Braci koala para, co nigdy nie nawala. Gdy ci nie sprzyja los i wszystko plącze raz po raz, nie martw się, bo bracia dla ciebie zawsze znajdą czas. Hej, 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 w każdej chwili złej.
To bracia Koala.
Franiu, Beniu, musicie mi pomóc.
Jasne, po to tu jesteśmy. Braci koala para, co nigdy nie nawala. Braci koala para, o pomoc się postara w każdej chwili złej.
Bracia Koala. Franio i Benio znowu patrolują teren. Sprawdzają, czy nikt nie potrzebuje pomocy. Jak myślicie, komu dzisiaj pomogą? Czy to będzie Jaś? Albo Mysia? Ho, ho, a może Grześ? A może pomogą komuś w mieście? Czy to będzie Szymek? Albo Zosia? Albo Ala? A może pomogą komuś nad stawem? Myślicie, że to będzie Arek? Lub Patty? A może nawet Lora? Komu bracia Koala pomogą dzisiaj? To Grześ! <laughs> Haha! Bracia Koala pomogą dziś Grzesiowi. Wielki wyścig Grzesia. Każdy wie, że Grześ jest najprawdopodobniej najwolniejszym mieszkańcem tej okolicy. A Arek najprawdopodobniej najszybszym.
Dzień dobry, Grzesiu! <laughs> Podczas dzisiejszego porannego biegu <laughs> mam nadzieję pobić swój własny rekord. Tylko pięć minut do miasta.
Pięć minut do miasta? Mnie to zajmie przynajmniej pół godziny.
Nie ma pośpiechu. <laughs> Do zobaczenia w mieście.
Cześć.
Arek był z pewnością bardzo dobrym biegaczem. Docierał na miejsce szybciej niż Grześ.
O.
Ale czy zawsze? A tymczasem w mieście Mysia próbowała zorganizować coś, w czym każdy mógłby brać udział.
Wiem! A co powiecie na piknik?
Dopiero co go mieliśmy.
Mm, dzień dobry, Grzesiu.
Witam wszystkich.
Dzień dobry, Grzesiu.
Dzień dobry, Grzesiu.
Y, czy macie tu jakąś naradę?
Tak, próbujemy wymyślić coś ekscytującego, jakąś zabawę.
Chcielibyśmy, aby to było wielkie wydarzenie.
Proszę, Grzesiu, chyba chce ci się pić.
Dziękuję, Arku. Widzę, że dotarłeś tu przede mną.
Nieważne, przecież to nie był żaden wyścig, czyż nie prawda, przyjacielu?
Hej, mam! A co powiecie na wyścig?
O.
Tak, między Arkiem i Grzesiem. To będzie zabawa.
Aha.
Zbudujemy tor wyścigowy.
Przygotujemy dużo jedzenia jak na piknik.
Chwileczkę, Mysiu, chwileczkę. Wiesz, że uwielbiam Grzesia, ale to nie będzie wyścig.
Dlaczego?
Przecież wszyscy wiedzą, że ja biegam najszybciej. Jestem przekonany, że wygram. Prawda? Prawda, Franiu?
Niedobrze jest być zbyt pewnym siebie.
Może on ma rację, Franiu. Nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Jestem zbyt powolny.
Nie tylko prędkość liczy się w wyścigu.
Och, Grzesiu, proszę, zorganizujmy ten wyścig.
Tak, zgódź się.
Cóż, skoro wszyscy będziecie się dobrze bawić, to no, no, się zgadzam.
Cudownie, świetnie.
A ty, Arku?
Nadal uważam, że Grześ nie ma żadnych szans na wygraną, ale zgadzam się na wyścig.
Dobrze, zaczynajmy więc. Pośpiesz się, Jasiu, mamy wiele do zrobienia.
Idę, Mysiu.
Co robicie?
Przygotowujemy wszystko do wyścigu. Mamy wstążkę do oznaczenia linii mety.
I kołatkę do robienia hałasu.
I aparat, i lornetkę, i... Cześć, Grzesiu!
Witam wszystkich.
Jesteś już gotowy do wyścigu?
Cóż, robię co w mojej mocy, Mysiu.
To do zobaczenia. Chodź, Jasiu, bierzmy się do pracy.
Co słychać, Grzesiu?
Wszystko w porządku, Franiu, ale trochę się martwię.
Czym, Grzesiu?
Wiem, że to się nie liczy, ale nie chcę wypaść głupio. Jestem zbyt wolny, żeby wygrać ten wyścig.
Bycie szybkim to nie wszystko. Na przykład, kiedy dostarczasz pocztę, cały czas idziesz naprzód i zawsze docierasz tam, dokąd chcesz dotrzeć, prawda?
Tak? Tak, ja, ja...
Dlatego wszystko, co musisz zrobić, to cały czas iść naprzód.
To prawda, Grzesiu. Wolno, ale miarowo i wygrasz wyścig.
Racja! Ha, ha, ha. Cały czas iść naprzód, wolno, ale miarowo. Dziękuję, Franiu, dziękuję, Beniu.
Nie ma za co, Grzesiu. Jesteśmy tu, żeby pomagać.
Jesteśmy tu, żeby pomagać.
Niebawem nadszedł dzień wyścigu. Dzień, na który tak bardzo cieszyła się Mysia.
Czy jesteś już gotowy do biegu, Grzesiu?
Tak, oczywiście, że tak. Włożyłem y, moje szczęśliwe skarpetki. Spójrz.
O.
A co masz w torbie?
Kilka rzeczy. Banana, trochę wody.
E, nie będzie zbyt wiele czasu na jedzenie, Grzesiu. Wyścig zakończy się w okamgnieniu. <laughs>
Moi drodzy, proszę o uwagę. Arek i Grześ wybiegną z miasta. Tutaj zatoczą duże koło wokół stawu i powrócą do miasta. Tutaj.
Powodzenia, Arku.
Dziękuję i powodzenia. I nie martw się, nie wszyscy mogą biegać szybko i wygrywać wyścigi.
Pamiętaj, Grzesiu, cały czas idź naprzód.
Tak. Iść naprzód.
Gotowy, Jasiu?
Gotowy, Franiu.
Zaczynamy. Do biegu. Gotowi? Zadmij w trąbkę, Jasiu.
Odwagi, Grzesiu!
Naprzód!
Do przodu!
Naprzód, Grzesiu!
Do przodu! Do przodu!
Jej, ta lornetka jest naprawdę dobra. Grześ nadal wydaje się być bardzo blisko.
Bo on jest blisko.
O,
Naprzód! Trzymaj się!
Nie było wątpliwości, że Arek to bardzo szybki biegacz, a do tego bardzo pewny siebie. Ale Grześ zdecydowany był cały czas iść naprzód, tak jak doradzał mu Franio. Na poboczu pod drzewem Ala przygotowała bufet z poczęstunkiem dla Arka i Grzesia. Oczywiście Arek przybiegł pierwszy.
Arku, tutaj!
Witam!
Może wody? Dla ochłody?
<laughs> O nie, dziękuję, Alu. <laughs> Coś takiego. Czy to nie jest przypadkiem twoje pyszne domowe ciasto?
O, oczywiście, że tak. Ale ty nie jadasz podczas biegu, prawda?
O, jeden kawałek mi nie zaszkodzi. <laughs>
Ale ty musisz wygrać wyścig.
A jak widzisz, ani śladu Grzesia. <laughs> Zwycięstwo praktycznie mam w kieszeni.
<laughs> Proszę bardzo.
O nie, to zdecydowanie za dużo. No cóż, dobrze, zjem.
Jeden kawałek ciasta jednak nie wystarczył i Arek poczuł się nieco przejedzony.
Patrz, to Grześ. Grzesiu, tutaj!
Na mnie już czas, dziękuję za... O, przepraszam. O, rety. Ojej.
Witaj, Grzesiu. Chcesz się czegoś napić? A może kawałek ciasta?
Dziękuję, ale nie.
Ojej, zdaje się, że ostatni kawałek ciasta był chyba dużym błędem. <laughs> Och, ani śladu Grzesia. Może utnę sobie krótką drzemkę pod drzewem.
O, to Arek. Może powinienem go obudzić? Nie, nie znoszę, gdy mnie ktoś budzi z przyjemnej drzemki. Wobec tego przemknę obok niego bardzo cichutko i pójdę naprzód.
Hej, patrzcie!
O! O! Nie wierzę!
To Grześ!
Dziękuję, dziękuję. Jesteście zbyt mili. No? Lata praktyki.
Arku, co ty tu robisz?
E? Co? Ja, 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 Alu! A, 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 a co ty tutaj robisz, a?
Wracam, żeby zobaczyć końcówkę wyścigu, ale...
O, Wyścig, o nie! Ja muszę lecieć natychmiast, o rety! A, a, a.
Jest niedaleko! Chwileczkę! Jest Arek!
Nadal może mi się udać! Musi mi się udać!
Po prostu idź naprzód. Tak powiedzieli. Nie zatrzymuj się, tylko idź naprzód.
Brawo! Tak, Grzesiu!
Naprzód, naprzód, naprzód. Ja, ja, udało mi się. Wygrałem wyścig.
Brawo, Grzesiu, brawo!
Dobra robota, stary druhu. Bardzo dobra.
O, dziękuję, Arku. Ja nie mam pojęcia, jak to się stało.
A ja wiem, Grzesiu, szedłeś cały czas do przodu i przekroczyłeś pierwszy metę.
Hip, hip, hurra dla Arka i Grzesia! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra!
Dzięki braciom Koala Grześ zrozumiał, że jeśli się nie poddajesz, możesz osiągnąć niemal wszystko, co chcesz.
Czas na piosenkę! Chodź tu, Grzesiu!
Zaczekajcie na mnie!
Gdy bliski ma kłopoty, nie wiesz, co mu jest.
Chodź i nie chowaj się w kącie gdzieś.
Bądź z nim.
Czasem kumpel smutną ma twarz.
Może właśnie ty swą rękę mu dasz.
Pomoc innym nieś. Tego ci życzymy. Kiedy obiad jesz.
Podziel się z innymi!
Pomoc innym nieś.
By mieć przyjaciół stu.
Pomoc innym nieś dzień po dniu.
Świetnie!
Dzięki twej pomocy ktoś prezenty ma.
Uwierz mi, że to ci szczęście da.
O tak!
Gdy komuś podasz rękę, bo właśnie jest sam,
na pewno się odwdzięczy, bez dwóch zdań.
Pomoc innym nieś.
E, e, od lata aż do zimy.
Kiedy obiad jesz. To podziel się z innymi. Pomoc innym nieś.
By mieć przyjaciół stu.
Pomoc innym nieś dzień po dniu. Pomoc innym nieś dzień po dniu.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięk Wiesław Jurgała, montaż Danuta Rejewska. Dialogi na podstawie tłumaczenia Agaty Kubasiewicz, Ewa Prugar. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol, kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Mieczysław Morański, Łukasz Lewandowski, Paweł Szczesny, Katarzyna Tatarak, Jarosław Boberek, Katarzyna Łaska, Monika Wierzbicka, Dariusz Odija i inni.